Witaj w drugiej lekcji mojego kursu. W ciągu najbliższych kilkunastu minut dowiesz się, co leży u podstaw każdej decyzji zakupowej, jaką podejmujemy. Zaczynamy. Gdy zastanawiam się nad dynamiką naszych codziennych wyborów konsumenckich, zawsze wraca do mnie koncepcja Daniela Kahnemana, laureata Nagrody Nobla, który w swojej książce Pułapki myślenia wprowadził rewolucyjne spojrzenie na ludzkie decyzje. Daniel Kahneman, którego cenię za ogromny wkład w ekonomię behawioralną, pisze, że naszymi decyzjami sterują dwa systemy. System pierwszy działa bez przerwy, automatycznie i bez wysiłku, a system drugi angażuje się tylko wtedy, gdy sytuacja tego wymaga. Ta neurobiologiczna dynamika kształtuje każdą decyzję zakupową, od impulsywnego sięgania po batonik, gdy stoimy przy kasie, po wielomiesięczne analizy przy wyborze samochodu. Wyobraź sobie, że w głowie każdego konsumenta mieszka dwóch graczy, którzy nieustannie rywalizują o kontrolę nad podejmowaniem decyzji. Graczem numer jeden jest system pierwszy, który działa błyskawicznie i zawsze opiera się o intuicję. Gracz numer dwa, system drugi, realizuje zadania w sposób powolny i metodyczny. Ten duet współpracuje ze sobą każdego dnia, jednak to system pierwszy jest dominującym partnerem. To on podejmuje większość decyzji, najczęściej zanim zdążymy to sobie uświadomić. System pierwszy nie czeka, nie analizuje, podejmuje ekspresowe decyzje, co często wiąże się z brakiem trafności. Badania pokazują, że wystarczy pięćdziesiąt milisekund, by klient ocenił wiarygodność strony internetowej. To mniej niż mrugnięcie okiem. Pomyśl o tym. Podświadome decyzje zakupowe zapadają, zanim zdążysz świadomie przetworzyć informacje. Ale to nie dotyczy tylko internetu. W świecie fizycznego retailu, na przykład w sklepach Żabka, system pierwszy rządzi. Wyobraź sobie klienta w biegu. Ma piętnaście sekund, by kupić coś na szybko. I co widzi? Charakterystyczną zieleń logo Żabki, bodziec rozpoznawalny nawet z daleka, kojarzący się z szybkością i dostępnością. Ustawione przy kasie produkty typu na wynos, czyli batony, napoje, hot dogi, to tak zwana strefa szybkiego decydowania. Komunikaty wizualne typu tylko teraz, drugi za złotówkę, złap okazję to hasła idealnie trafiające w tryb impulsu. Kolejnym przykładem jest Coca-Cola, która również doskonale rozumie działanie systemu pierwszego. Charakterystyczna czerwień marki nie jest przypadkowa. Kolor ten wywołuje podświadome skojarzenia z energią i przyjemnością, omijając racjonalną analizę. W dwa tysiące czwartym roku w czasopiśmie Neuron opublikowano wyniki głośnego eksperymentu. Celem badania było sprawdzenie, jak czynniki kulturowe, między innymi rozpoznawalność marek Coca-Cola i Pepsi oraz czysto sensoryczne, czyli faktyczne wrażenia smakowe wpływają na preferencje klientów. Okazało się, że gdy badani byli informowani, że za chwilę dostaną puszkę Coca-Coli, Następowała aktywacja dodatkowych obszarów mózgu, w tym hipokampa i grzbietowo-bocznej kory przedczołowej. Co ważne, samo poinformowanie, że to jest kola, zwiększyło liczbę osób wybierających ten napój w teście. Natomiast pokazanie logo Pepsi nie dawało tak wyraźnego efektu zarówno w aktywnościach mózgu, jak i w zmianie preferencji smakowej. To pokazuje, że siła samego brandingu Pepsi jest znacznie słabsza niż w przypadku Coca-Coli. Ta sama strategia widoczna jest w logo McDonald's. Żółto-czerwona kolorystyka budzi apetyt i przyciąga uwagę, zanim zdążymy to sobie uświadomić. Zara również wykorzystuje zasady działania systemu pierwszego w swoich sklepach. Marka wyjątkowo często zmienia ekspozycję, co wywołuje u klientów poczucie nowości i w pewnym sensie pozytywnej ekscytacji. To powoduje, że stałe klientki odwiedzają ich częściej niż sklepy konkurencji. A co z przeciwieństwem systemu pierwszego? System drugi jest znacznie bardziej oszczędny energetycznie. Jak myślisz, dlaczego? Świadome myślenie jest kosztowne dla naszego mózgu, bo zużywa dużo glukozy i tlenu. Gdy porównujesz parametry techniczne telewizorów albo czytasz warunki kredytu mieszkaniowego, aktywuje się twoja kora przedczołowa, która odpowiedzialna jest za logiczne myślenie. To właśnie system drugi w akcji. Marki motoryzacyjne, na przykład Toyota, są dobrym przykładem tego, jak można spójnie angażować oba systemy naraz. W fazie początkowej przekazu marketingowego pokazują rodziny cieszące się podróżami, budując emocjonalną więź. Później na swojej stronie internetowej oferują rozbudowane konfiguratory z parametrami technicznymi, zużyciem paliwa i opcjami finansowania. Choć nasz system pierwszy jest niesamowicie efektywny, wpada w różne pułapki poznawcze. Marketerzy doskonale znają te mechanizmy i umiejętnie je wykorzystują. Przyjrzyjmy się kilku błędom poznawczym, którym ulegamy praktycznie codziennie. Zacznijmy od zjawiska nazywanego awersją do straty. Jak pokazują badania, strata boli dwa razy bardziej niż cieszy zysk o tej samej wartości. Oznacza to, że silniej reagujemy emocjonalnie na perspektywę utraty stu złotych niż na możliwość zyskania tej samej kwoty. Marki mistrzowsko wykorzystują tę tendencję. Aplikacja Żabka to doskonały przykład wykorzystania mechanizmu awersji do straty. Użytkownicy aplikacji otrzymują żabsy, kupony rabatowe i oferty limitowane, które mają określony czas ważności. I choć punkty są wirtualne, mózg traktuje je jako realne posiadanie dobra. Nie chcemy ich stracić, więc decydujemy się na zakup, którego wcześniej nawet nie planowaliśmy. Co więcej, aplikacja Żabka często informuje: zostały Ci tylko dwa dni na wykorzystanie kuponu, albo zrealizuj swój rabat, zanim zniknie, czy liczba produktów w promocji jest ograniczona. Te komunikaty, podobnie jak w booking kropka com, aktywują lęk przed utratą okazji, czyli tak zwane FOMO, i kierują naszą uwagę na szybkie działanie. Nie zastanawiamy się długo, system pierwszy podejmuje decyzję za nas.
W efekcie nie tylko robimy zakupy częściej, ale też czujemy się zaangażowani w relacje z marką, która daje nam coś wyjątkowego. Booking kropka com używa wielu różnych komunikatów bazujących na awersji do straty. Na przykład ostatni pokój w tej cenie. Siedem osób ogląda ten hotel. Wszystko to wywołuje lęk przed utratą okazji i popędza do szybkiej decyzji. Kolejne ciekawe zjawisko to tak zwany efekt posiadania. Polega on na tym, że kiedy posiadamy jakiś przedmiot, przypisujemy mu wyższą wartość niż przed jego posiadaniem. To dlatego darmowe okresy próbne są tak skuteczne. Gdy już korzystamy z usługi, trudniej jest nam z niej zrezygnować. Wiele aplikacji, jak na przykład Canva, oferuje miesiąc darmowego okresu próbnego swojego oprogramowania. Gdy już zaczynamy tworzyć projekty w programie i przyzwyczajamy się do interfejsu, rezygnacja oznaczałaby stratę naszej inwestycji czasowej i emocjonalnej. Kolejnym interesującym błędem poznawczym jest efekt ramowania. Mamy z nim do czynienia, gdy ten sam produkt czy usługa mogą być postrzegane zupełnie inaczej, zależnie od sposobu, w jakim zostanie zaprezentowany. Na przykład hasło dziewięćdziesiąt procent skuteczności brzmi lepiej niż w dziesięciu procentach nieskuteczny, choć to dokładnie ta sama informacja. Producenci jogurtów często stosują komunikat zero procent tłuszczu zamiast zawiera cukier, choć to drugi składnik może być bardziej problematyczny dla zdrowia. Także firmy lotnicze mistrzowsko opanowały sztukę ramowania. Ryanair pokazuje najpierw podstawową cenę biletu, by później dodawać kolejne opłaty za bagaż, wybór miejsca, odprawę na lotnisku. W rezultacie cena może wzrosnąć nawet o kilkadziesiąt procent, ale konsumenci rzadziej rezygnują, gdy już rozpocznie się proces zakupowy. Dochodzimy do heurystyki dostępności. Zgodnie z nią wydarzenia łatwiejsze do wyobrażenia wydają się bardziej prawdopodobne. Marketerzy wykorzystują to, tworząc obrazy i narrację, która pozwala nam zobaczyć siebie używających produktu. IKEA w swoich katalogach nie pokazuje po prostu mebli, przedstawia kompletne, idealne wnętrza, w których możemy wyobrazić sobie własne życie. Dzięki temu klienci stają się bardziej chętni do zakupów, gdyż mają już gotową wizję w swoich głowach. Firmy ubezpieczeniowe również wykorzystują tę heurystykę, prezentując dramatyczne scenariusze wypadków. Prezentowanie w swoich kampaniach historii ludzi wpływa na wzrost sprzedaży polis. Dlaczego? Ponieważ historie te zwiększają dostępność mentalną zagrożeń, sprawiając, że wydają się one bardziej prawdopodobne. Równie ciekawy jest efekt natychmiastowej gratyfikacji. Nasz mózg preferuje natychmiastowe korzyści nad przyszłe zyski, nawet jeśli te drugie są obiektywnie większe. To wyjaśnia, dlaczego tak trudno oszczędzać i tak łatwo kupować impulsywnie. Wiele marek wykorzystuje te tendencje w promocjach typu błyskawiczne wyprzedaże, gdzie limitowane ilości produktów są dostępne tylko przez krótki czas. Natychmiastowa dostępność połączona z ograniczoną ilością tworzy potężny bodziec dla systemu pierwszego. Pewnie teraz zadajesz sobie pytanie, dlaczego nasz mózg oszukuje samego siebie.
Nasze dwa systemy myślenia, choć zasadniczo pomocne, podatne są na różne złudzenia i skróty myślowe. Te mechanizmy zwane heurystykami pozwalają nam szybko podejmować decyzje, ale czasem prowadzą nas na manowce. Gratulacje, dotarliśmy do końca lekcji drugiej. Podsumowując tę lekcję, chciałabym zwrócić Twoją uwagę na to, że najskuteczniejsze działania marketingowe i sprzedażowe wpływają zarówno na impulsywny system pierwszy, jak i analityczny system drugi. Spójrz choćby na strategię firmy Apple, która konsekwentnie łączy emocje z racjonalnością. Ich słynna kampania Think Different odwoływała się do aspiracji i poczucia wyjątkowości, czyli do systemu pierwszego, podczas gdy każda prezentacja produktu zawierała szczegółowe dane o wydajności i technologii, odwołując się do systemu drugiego. Nasze zadanie, czy to jako konsumentów, czy marketerów, to być jak neuroarchitekci, projektować doświadczenia, w których zarówno serce, jak i rozum mówią tak, bo najtrwalsze relacje z markami budujemy wtedy, gdy czujemy się dobrze z naszymi wyborami, zarówno emocjonalnie, jak i racjonalnie. I to właśnie o emocjach porozmawiamy w lekcji trzeciej, do której już teraz Cię zapraszam.